Zestawy z Ninjago to zestawy z Ninjago, a ich ceny rządzą się własnymi prawami. Ten film jest idealny dla tych osób, co chcą sobie zakupić nowy zestaw z fali czerwcowej. Ponieważ porównamy sobie ceny tych zestawów już po tych obniżkach i zobaczymy, w którym sklepie wychodzą one najtaniej. I wszystkie sklepy podane w tym odcinku są takie, że no nie mają prawa was oszukać. Zanim zaczniemy ten materiał, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście. A jeśli tutaj chcesz się pojawić w następnym odcinku, no to nic bardziej prostszego, wystarczy tylko zostawić suba i wtedy już masz szansę tutaj być. Do tego ostatnio rozmawiałem z Noctem i uzgodniliśmy, że osoby, które nie zostawią łapki w górę, to Noct do nich przychodzi i zabiera im buty. Tak, to jest ten typ z zakazanej piątki, więc raczej wolałbym z nim nie zadzierać. Więc strzelaj łapkę w górę, a teraz zacznijmy materiał. Na samym starcie mówię, że polibak musiałem pominąć, no bo nigdzie nie mogłem go znaleźć. No i jeszcze jedna ważna informacja, ceny tych zestawów są brane ze sklepów internetowych, a nie tych stacjonarnych. Zacznijmy od motocykla Zejna, czyli najmniejszego zestawu z fali czerwcowej. Wygląda on tak, a po cenie katalogowej kosztuje 45,99. Na Media Expert da się go odrobinę taniej znaleźć, ponieważ kosztuje 45 zł. Na Alto również kosztuje 45 zł. W Empiku już sporo taniej, bo jest to 34,99, a w Smyku jeszcze taniej, bo jest to równe 34 zł. A podsumowując, wygląda to w ten sposób. Kolejnym zestawem jest arena turniejowa, katalogowo 229,99. Najdrożej tym razem jest w Empiku i ten zestaw znajdziecie tam za 180,99 zł. Natomiast w Alto, bo 185 zł. Później jeszcze taniej da się go znaleźć na Media Expert, bo za 179,99. No i wygrywa znowu Smyk, bo jest to 175 zł. Podsumowując, wygląda to tak. Wielofunkcyjny pojazd Ninja to kolejny zestaw, który katalogowo kosztuje 429,99. Najdrożej tym razem w Alto, bo jest to 360 zł. Później tak samo w Media Expert i w Empiku kosztują 330,99. No i najtaniej po raz kolejny w Smyku 319 zł. W ten sposób prezentuje się podsumowanie.
Tytanowy Smok Mech Cola, czyli jeden z największych zestawów. Katalogowo kosztuje 469,99. Najdrożej w Media Expert i Alto, bo znajdziecie go tam za 412 zł. Później jest Empik 372,99. No i wygrywa po raz kolejny Smyk 369 zł. Podsumowując, wygląda to tak. To już ostatni, najlepszy zestaw z tej fali. Smoczyca źródła ruchu. Katalogowo 699,99. Na chwilę nagrywania tego odcinku w Alto tego zestawu nie znajdziecie. Jak jest teraz, to nie mam pojęcia. A najdrożej tym razem w Empiku 582,99. Później jest Media Expert 582. No i znowu wygrywa Smyk. Chyba wszystko teraz wygrał Smyk. Jest to 579 zł. No i podsumowując, wygląda to w ten sposób. Ten film to nie jest żadna współpraca. Po prostu nagrywam go dla was, żeby wam porównać ceny, jak one wyglądają w przeliczniku na polski. Nie sugeruję wam, w jakim sklepie sobie kupicie te zestawy, czy w ogóle je kupicie, po prostu chciałem wam pokazać ceny. Natomiast jednego jestem pewny, w tych sklepach no raczej wątpię, że was oszukają i sprzedadzą wam jakąś podróbkę. Przyznam wam szczerze, zestawy LEGO zamawiałem z tych wszystkich, co wymieniłem i ani razu nie zostałem oszukany. To tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się przydał i trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.